Moi kochani bracia i siostry, w ten dzień, kiedy przychodzimy do Matki Bożej Uśmiechniętej, Kościół daje nam jeden z najpiękniejszych tekstów o radości. To jest piętnasty rozdział Ewangelii według świętego Łukasza. To jest Ewangelia miłosierdzia, Ewangelia przebaczenia, bardzo plastyczna, pełna pięknych obrazów. Może dlatego, że święty Łukasz był malarzem. Zresztą według tradycji albo legendy to on namalował pierwowzór Matki Bożej Uśmiechniętej, czyli ikonę jasnogórską. W Ewangelii świętego Łukasza są też najbardziej plastyczne i piękne przypowieści. Przypowieść to jest rzecz, która się nigdy nie zdarzyła. To są historie przez Pana Jezusa zmyślone. Tak jak ilustracja w podręczniku, który ma pomóc zrozumieć nam trudny tekst. Ale jednocześnie geniusz przypowieści polega na tym, że kiedy my tego słuchamy, myślimy sobie, nie, to nie jest zmyślone, to jest o mnie, to jest moja historia. Albo chciałbym, chciałabym, żeby to była moja historia. I takie są też te trzy przypowieści, które zabrzmiały dzisiaj w Ewangelii, przypowieści o pogubieniu. Najpierw o zagubionej owcy, potem o zagubionej drachmie, potem o dwóch pogubionych braciach, z których jeden zgubił się przez brak wiary, a drugi przez brak pokory, z których jeden chciał z domu wyjść, a drugi nie chciał do domu wejść. A jeszcze bardziej jest to przypowieść o ojcu, którego nie można zgubić, a w każdym razie, który sam się nie da zgubić. A tak naprawdę jest to przypowieść o tym, kim jest dla nas Bóg. Bo to On jest tym pasterzem, to On jest tą kobietą i to On jest tym ojcem. Bóg, który jest nienormalny, jest nienormalny. Biorąc oczywiście za normalność to, co wymyślą nasze zimne, logiczne, schematyczne i wykalkulowane głowy. Bóg jest nienormalny. Jego miłość do nas jest nienormalna. Któż z was, mając sto owiec, gdy zgubi jedną, nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni, nie pójdzie, nie pójdzie szukać tej jednej? Nikt z nas.
Nikt z nas tak nie zrobi, bo to jest nienormalne. Przecież przyjdzie wilk, zeżre te dziewięćdziesiąt dziewięć, trzeba się o nie martwić, jedna trudno poszła, szkoda jednej, ale to tylko jedna. dziewięćdziesiąt dziewięć trzeba trzymać. To jest normalność. Znalazła ta kobieta tę drachmę, cały dom trzeba było wysprzątać, a potem, czy to nie jest szalone, że zbiera przyjaciółki i sąsiadki, cieszcie się ze mną i wyda jakiś podwieczorek, za który zapłaci jeden, jedną albo dziesięć drachm. Przecież to jest nienormalne. A zachowanie ojca, który jednemu synowi nie pozwala się tłumaczyć, a drugiemu cierpliwie tłumaczy. Który jednemu daje, traktuje go jak króla, daje mu najlepsze ubranie, wy, wystawia ucztę nie z herlawego koguta, tylko z najbardziej utuczo-, utuczonego cielęcia. I pierścień, i płaszcz. A drugiemu mówi, moje dziecko, wszystko moje jest twoje, tego nie widzisz, ale tak przecież jest, bo jesteś moje dziecko. Który tych synów traktuje indywidualnie, inaczej. Wiecie, mnie to dużo, dużo czasu mi to zajęło, zanim to zrozumiałem, że on jednego syna przytula, a drugiemu tłumaczy. Ponieważ ich zna. I wie, że gdyby temu pierwszemu tłumaczył, to on by niczego nie odczuł, a gdyby tego drugiego przytulił, to on by niczego nie zrozumiał. Że Bóg do pasterzy przyjdzie przez anioła, a do mędrców przez gwiazdy. Że do Jana bardziej przez serce, a do Pawła bardziej przez rozum. Że do małej Tereski bardziej przez pocieszenie, a do wielkiej Teresy bardziej przez strapienie. Indywidualnie. I że on, on się w tej swojej nienormalnej miłości nie zniechęca. Nawet jak ta owca znowu poleźnie, nawet jak ta drachma się znowu poturla, nawet jak ten syn się naje i, na, i znowu pójdzie, a tamten będzie stał uparcie, to on nie zrezygnuje. Będzie szukał. Czasem się odnajdą jak rodziny dobre we wczesnym dzieciństwie, czasem trochę później, czasem jeszcze później, czasem prawie przed końcem, kiedy nie wiadomo, kto będzie pierwszy, ksiądz przed śmiercią, czy śmierć przed księdzem, a czasem dopiero w tej godzinie pik, kiedy się go zobaczy twarzą w twarz.
Ale będzie szukał w tej swojej nienormalnej miłości. Ci, którzy nie znali Ewangelii, mieli już jakiś błysk tego. Na przykład, gdy czytali ten piękny tekst z, z Księgi Wyjścia, który dzisiaj zabrzmiał, o Bogu, który, który jest wstrząśnięty, ponieważ dopiero co wyprowadził swój lud z niewoli egipskiej, a oni szybciutko, pod krótką nieobecność Mojżesza, zrobili sobie bożka i mówili, to On nas wyprowadził, ten Bóg, to jest nasz Bóg. Bóg jest wstrząśnięty. Ale wystarczy jedna prośba Mojżesza, aby jego serce zmiękło. Dobrze, nie ukażę tego ludu. Przeczuwać to musiał Dawid, któremu przypisywane jest autorstwo psalmu, który przed chwilą zabrzmiał, psalmu Miserere, pięćdziesiątego pierwszego. Dawid, który jest po serii grzechów, po serii sprzeniewierzeń, po serii odejść, po serii buntu. Ale w końcu, kiedy spotyka się z dobrocią Boga, który go nie przekreśla, uderza się w swoje własne piersi i mówi to, co mówi: zmiłuj się, obmyj mnie, stwórz mnie na nowo, nie odrzucaj mnie. I Bóg to robi. Były już błyski tego, ale dopiero w Jezusie Chrystusie, tak jak to powiedział zauroczony, a właściwie oniemiały z tego powodu święty Paweł, dopiero, dopiero w Jezusie Chrystusie otrzymaliśmy pełnię. Pełnię tego, kim jest Bóg i jak bardzo nienormalna jest Jego miłość. Paweł mówi, nie, ja działałem z nieświadomością, w, nie, w niewierze. Ja, ja zasługiwałem na potępienie. W innym miejscu powie, jestem płód poroniony, jestem kimś, kto w ogóle nie powinien się urodzić, a On mnie odrodził. Okazał mi miłosierdzie. I potem wszystko, co Paweł zrobi, będzie konsekwencją tego doświadczenia. Że odkrył, że jest zagubioną owcą, per, drachmą, która się poturlała, synem jednym i drugim. A Bóg go chce. A Bóg z niego nie rezygnuje, bo jest nienormalny. Moi kochani bracia i siostry, mam nadzieję, że słuchając tego Słowa Bożego dzisiaj i tego kazania, nie czujecie się jak na filmie fantasy, science fiction, albo jakbyście byli na lekcji chińskiego.
Tylko, że możemy powiedzieć tak, to, to, to jestem właśnie ja. To, to jest moje doświadczenie Boga. To jest moje życie, to jest moja historia. Tak, ja właśnie takiego Boga znam, takiego Boga spotkałam, takiego Boga poznałem w Jezusie Chrystusie. To jestem ja. Bóg mnie chce. Czasem inni dają mi odczuć, że mnie nie chcą. Czasem ja sam mam siebie dość, a Bóg mnie chce. I, i wtedy w człowieku pojawia się radość. Dlatego powiedziałem, że to jest Ewangelia o radości. To jest bez przerwy. Cieszcie się ze mną, znalazłem owcę. Cieszcie się ze mną, znalazłam drachmę. Trzeba się cieszyć i radować, bo był zagubiony, a się odnalazł. Większa jest radość w niebie. Cieszcie się, radość, która się rozlewa na całe stado, na sąsiadki i przyjaciółki, na cały kościół, na całe niebo. Radość, która nie jest jakimś głupawym uśmiechem, która nie jest takim czymś, co jest dodane, zewnętrzne. No, robimy zdjęcie, uśmiech. Ci, ci, ci. Radość, która płynie z serca dotkniętego przez dobroć Boga. Z serca dotkniętego przez Boże miłosierdzie. Radość, która jest głęboką postawą serca, przekonaniem, że moje życie jest w dobrych, czyli w Bożych rękach. Radość, czyli te krople słońca i światła, które padają na często suchy i szorstki grunt naszej codzienności. Radość, bo Bóg mnie chce. Macie tak. Doświadczacie tego. Papież Franciszek w swojej pierwszej, najważniejszej adhortacji programowej Ewangelii Gaudium, radość Ewangelii, zaczyna właśnie od tego. Pisze, radość Ewangelii napełnia serce i życie tych, którzy spotkali się z Jezusem, którzy pozwolili, żeby ich zbawił, którzy pozwolili, żeby ich znalazł. Oni zostają wyzwoleni od smutku, od pustki, od izolacji. Z Chrystusem rodzi się i odradza radość. Macie tak.
Myślę o różnych ludziach, nawet w ostatnim czasie, którzy są dla nas takimi światełkami. Już kiedyś wspomniałem, że w, w Pszowie, no teraz jestem trzeci raz na odpuście wrześniowym pierwszy, ale że byłem tu już wielokrotnie wcześniej. Oczywiście za sprawą naszego pszowskiego poety księdza Jerzego. Ona jest królową nad Doliną Odry i złotym kluczem do morawskiej bramy. Dla ziemi śląskiej boskim darem szczodrym, której uśmiech leczy wszystkie serca rany. Ten wiersz poznałem długo, zanim tu przyjechałem w lutym pierwszy raz. Także za sprawą mojego współbrata Pallotyna, już nieżyjącego. To jest człowiek, którego nigdy nie widziałem nieradosnego. Umarł mając sto trzy lata. Jak miał sto, mówię, jak się ksiądz czuje? Jak koloseum. Jestem stary, a ciągle ktoś mnie odwiedza. Był przez wiele lat kapelanem w szpitalu i zawsze mówił, że lekarze przychodzą z lekarstwami, a on ma dwie tabletki, M, czyli miłość, i U, czyli uśmiech. I miał je rzeczywiście w jakichś nadkompletach. A jak się pytaliśmy, skąd to ksiądz ma? A od niej, od niej. To jest też beatyfikowany przed tygodniem papież Jan Paweł pierwszy. Miałem to szczęście, tę łaskę być na tej beatyfikacji. Przez pół mszy w Rzymie lało jak z cebra, nie było wiadomo, co wziąć, bo wszystko przemakało. Jak papież skończył kazanie, ustał deszcz. To papież, który, papież Luciani, który przeszedł do historii jako papież uśmiechu. I biografowie się zrzymają, a czemu tylko o tym uśmiechu mówicie? Przecież to był duszpasterz, przecież to był teolog, przecież on jako papież też opublikował wiele dokumentów, a wy tylko o uśmiechu i o uśmiechu. Jedna z włoskich gazet napisała Il sorriso del paradiso. Uśmiech raju. Il sorriso della speranza, druga. Uśmiech nadziei. No może właśnie dlatego, że to jednak nie jest zbyt częste w Kościele. Może dlatego jest tak nam bardzo potrzebny przykład tego papieża, który się uśmiecha, a uśmiech nie jest uśmiechem doklejonym, tylko płynącym z, z takiego właśnie serca. Że dużo w Kościele mamy tak tych, tych faryzeuszów, o których słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że to im Jezus mówił tę przypowieść.
Jak mi to ktoś powiedział, Kościół otrzymał klucze od Chrystusa, ale głównie to tymi kluczami dzwoni jak strażnik w więzieniu. Może właśnie dlatego takiego papieża potrzebujemy. Jak słyszałem, czytałem tę syntezę po pierwszym etapie synodu i ludzie mówią, Kościół to zdezelowany pojazd, to coś dla starych ludzi, konkubina państwa. Sobie myślę, jejku, to, to może ja taki Kościół właśnie ludziom przekazuję, takiego Chrystusa, który dzwoni kluczami jak strażnik w więzieniu. I nagle jest papież, który się uśmiecha i ludzie mówią, okej, napisał dużo dokumentów, ale on się uśmiecha. Ładnie papież powiedział w tym kazaniu tydzień temu, uśmiechem potrafił przekazywać dobroć Pana. Kościół jest piękny, gdy ma radosne, pogodne i uśmiechnięte oblicze. Kiedy nigdy nie zamyka drzwi, kiedy nie czyni serc cierpkimi, nie narzeka, nie żywi urazy, nie jest rozgniewany, niecierpliwy i ponury, który nie cierpi na nostalgię za przeszłością. A potem prosił, módlmy się o to do naszego Ojca i Brata, by nam wyjednał uśmiech duszy. Prośmy Jego słowami o to, o co On sam prosił. Panie, weź mnie takim, jakim jestem, z moimi wadami, z moimi ułomnościami, ale uczyń mnie takim, jakim Ty chcesz, abym był. Piękna modlitwa. Panie, weź mnie takim, jakim jestem, weź mnie taką, jaką jestem. Z moimi wadami, ułomnościami, zakrętami. I uczyń mnie takim, taką, jak chcesz, abym był. To jest też królowa Elżbieta, chrześcijanka. Bardzo mnie zatrzymało jedno zdanie jej, kiedy powiedziała: cierpienie to cena, jaką płacimy za miłość. Bardzo prawdziwe zdanie. Każdy, kto kocha, to tego doświadcza. Cierpienie rozłąki, cierpienie oddalenia, cierpienie niebycia razem. Cena, jaką płacimy za miłość. Smutek, cena, jaką płacimy za miłość. Ale jest też prawdą, że miłość ofiarowuje nam bezinteresownie w darze radość. Także wtedy, gdy jest jedna, tam jest też i druga.
Się obrazicie, że przyszliście na kazanie do Matki Bożej w Pszowie, a tu właściwie jeszcze słowo Maryja prawie nie padło. No ale Matka Boża się bardzo cieszy, kiedy mówimy o Chrystusie. Nie wiem, jaki był ten człowiek, który przemalował ten obraz jasnogórski. Dlaczego potrzebował uśmiechniętej? Czy, czy sam był właśnie taki dotknięty przez dobroć Boga? Sam siebie odkrył jak, jak drachmę, która się poturlała, owcę, która się zgubiła i syn. Czy też pragnął taki być? Czy czytając tę Ewangelię dzisiejszą mówił, tak, to jest o mnie, albo mówił, ojej, szkoda, że to nie jest o mnie. Ale pięknie, że to zrobił. I dziwne bardzo, że w sumie jest tak niewiele wizerunków Matki Bożej uśmiechniętej. A przecież Ewangelia nam mówi o radości Maryi. Owszem, jeden raz się do niej przyznała, kiedy wyśpiewywała Magnificat, wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Ale czy nie radowała się wtedy, kiedy odczuła to pierwsze drgnięcie, kopnięcie? Nie radowała się wtedy, kiedy Józef wziął ją do siebie? Czy nie radowała się wtedy, kiedy przyszli pasterze i uklęknęli przed nowonarodzonym? Przecież ona nie wiedziała, że oni mieli objawienie aniołów. Czy nie radowała się wtedy, kiedy Symeon i Anna kołysali Jezusa, mówiąc, że to jest Mesjasz? I wtedy, gdy mogła wrócić do Nazaretu. I wtedy, gdy znalazła Jezusa, z bólem serca szukaliśmy Ciebie, ale z radosnym sercem Cię odnaleźliśmy. Czy nie radowała się wtedy, kiedy widziała zdezorientowanie weselnych sług w Kanie Galilejskiej, którzy przynieśli wodę, a oto jest wino wyborniejsze niż wcześniejsze? Czy nie radowała się wtedy, kiedy Jezus powiedział, że Jego matką i braćmi są ci, którzy słuchają i wypełniają Słowo Boże? Przecież to o niej było. Albo wtedy, gdy słyszała, jak apostołowie mówią, że, że Go widzieli zmartwychwstałego. I wtedy, jak siedziała z apostołami, modląc się o zesłanie Ducha Świętego, upili się młodym winem, mówili o nich ludzi, ludzie. Tacy byli wtedy szczęśliwi. Radość Maryi. A obrazów, na której Maryja się uśmiecha, jest mało.
Tym bardziej, bracia i siostry, bądźmy wdzięczni za to, że jest ten od trzech wieków. I tak jak pisał poeta nasz pszowski, jej uśmiech leczy wszelkie serca rany. Jeśli macie jakieś, to jej je powierzcie. Ona niech doda wam otuchy, subtelnie spoglądając na was. Niech pokaże na Jezusa, wiecznego poszukiwacza ludzi, wiecznego poszukiwacza człowieka, wiecznego poszukiwacza ciebie. Jezusa, który jest nie tylko źródłem naszej radości, ale który jest naszą radością. Amen.